Dzisiaj o dwóch sposobach komunikacji Jezusa wobec nas. Zapraszam do nowego odcinka Świetlików. Mam dzisiaj taką jedną myśl, jedną refleksję, która gdzieś mocno przykuła moją uwagę podczas dzisiejszego czytania, dzisiejszej medytacji. I najpierw sobie przeczytajmy ten fragment słowa. Będzie to Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 5, od wersetu 2 do wersetu 5. Krótki fragment, wycinek z tego fragmentu, który dzisiaj mamy w czytaniach dnia. Zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy wyszli z nich i płukali sieci. Wtedy wszedł do jednej z łodzi, która należała do Szymona. Poprosił go, aby nieco odpłynął od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy skończył, zwrócił się do Szymona. Wypłyń na głębie. Zarzućcie wasze sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, trudziliśmy się przez całą noc i nic nie złowiliśmy, lecz na twoje słowo zarzucę sieci. I chciałem się podzielić z wami moją refleksją. Gdzieś przykuły moją uwagę te dwa sformułowania Jezusa, których użył do Szymona. Najpierw była to prośba, czyli poprosił Szymona, żeby wypłynął, a potem był to nakaz. Zacząłem się zastanawiać, o co w tym chodzi, jakby jaka jest różnica, dlaczego Jezus raz prosi, a raz nakazuje. I pojawią mi się takie dwie myśli, takie dwie drogi, jak Jezus z nami się komunikuje. Zobaczcie, że w tym fragmencie, kiedy Jezus podchodzi najpierw do Szymona, wchodzi do łodzi i najpierw go prosi, jesteśmy w sytuacji, kiedy Jezus naucza tłumy, naucza nad jeziorem, tłumy na niego cisną, chcą go słuchać, on głosi Słowo Boże. Czyli jest w posłudze głoszenia Słowa Bożego, jest w posłudze ewangelizacji. I teraz w trakcie tej posługi on sobie radzi sam, ale zauważa Szymona i stwierdza, ok, wykorzystam Szymona, jego łódź, ponieważ widzę, że tam ludzie z tyłu napierają, oni chcą mnie słuchać, mają pragnienie, chcą się karmić tym słowem, coś ich tutaj przyciąga, jakieś ich potrzeby, ich pragnienia, że zobaczcie, że to nie jest szabat, nie? Szymon wrócił z łodzi, <laughs> Szymon wrócił z jeziora, wyszli, płuczą sieci, więc na pewno jest to jakiś dzień roboczy. Więc zwróćcie uwagę, że cały ten tłum, który przyszedł, tych mężczyzn, prawdopodobnie kobiet i tak dalej, oni zostawili swoją codzienność, zostawili jakieś swoje obowiązki, zostawili swoją pracę i zdecydowali, że ważniejsze dla nich jest słuchanie Jezusa.
Więc są pchani jakimś mocnym pragnieniem spotkania Go, nie? I usłyszenia. I teraz Jezus to zauważa i widzi, że tam na końcu no, nie dociera głos, nie? Nie ma megafonu, nie ma mikrofonów, nie ma głośników. Trzeba coś zrobić. No woda niesie dźwięk, nie? Więc łatwiej będzie się temu tłumowi rozstąpić, poustawiać na linii brzegowej, tak żeby on z łódki, z niedalekiej odległości mógł dalej głosić Słowo Boże i będzie docierało to do wszystkich, nie? Czyli sytuacja wygląda tak, że podchodzi do Szymona i zaprasza go do tego, żeby pomógł mu w ewangelizacji. Ale nie jest to zaproszenie do tego, że Szymonie, teraz przejmujesz pałeczkę, teraz to ty będziesz głosił Słowo Boże. Nie, jakby Jezus prosi tylko jedną rzecz. Wykorzystuje, zobaczcie to, co umie, jego umiejętność, no umie wiosłować, nie jest to dla niego żaden trud. No może jest zmęczony, nie, po nocy, po niezłowionych rybach, niewyspany, ale prosi go, żeby tylko nieco, tylko troszeczkę odbił od brzegu. Na pewno nie jest to jakiś dużo prośba wymagająca dla Szymona, tak? I teraz w tym Jezus cały czas głosi Słowo Boże. To Jezus cały czas jest w centrum tej sytuacji, w centrum głoszenia dla tłumu. A Szymona poprosił tylko o to, żeby dał odrobinę od siebie, żeby on mógł mówić do większej liczby osób. Tylko tyle. Nie? Czyli prośba. I teraz ja tak sobie to przenoszę gdzieś na swoją posługę we wspólnocie, nie? Że dostaję jakieś zaproszenie do poprowadzenia uwielbienia, dostaję jakieś zaproszenie, żeby pójść do modlitwy stawienniczej, żeby za kogoś się pomodlić, do posługi prorockiej na przykład, na mszy z modlitwą uzdrowienie. Jakby, no i nie jest to dla mnie nic trudnego, nie? No, Bóg mnie zaprasza, wierzę, że Jezus mnie zaprasza, zaprasza mnie przez ludzi, zaprasza mnie też w sercu, żeby się na przykład za kogoś pomodlić, żeby iść posługiwać danego dnia na modlitwę stawienniczą, nie? I to jest dla mnie takie, że no okej, no w zasadzie ja daję tylko swój czas i odrobinę jakiejś swojej przestrzeni, a to i tak wierzę, że Duch Święty, że to Jezus, że to Bóg przeze mnie działa wobec tych ludzi, nie? Więc jakby wcale nie daję dużo, daję jakieś minimum i Bóg w tym sobie ogarnia wszystko to, jak On chce, nie? Natomiast zwróćcie uwagę, że jest druga potem ta scena, kiedy On kończy głosić, czy głosi do tłumów i nagle zwraca się do Szymona. Personalnie, prywatnie. Są już tylko we dwoje na tej łódce. Jest rozmowa tylko między nimi. Jest to jakaś ich mała, prywatna relacja. Nikt tego nie słyszy. Można to przenieść na naszą modlitwę, naszą rozmowę z Jezusem, tutaj w domu, gdziekolwiek jesteśmy, w kościele, na adoracji, nie? Nasze prywatne spotkanie z Jezusem. I zobaczcie, że Jezus tam już nie prosi Szymona.
Nie prosi o, żeby Szymonie, jeśli możesz, wypłyń na głębie. Tam Jezus korzysta z nakazu, z nakazującej formy zdania. Mówi, wypłyń na głębie. Czyli gdzieś pojawia mi się taka myśl, że jeżeli coś dotyczy się naszego prywatnego życia, w naszej intymnej relacji z Bogiem, naszej osobistej jakiejś prośby, jakiegoś pragnienia, które, zwróćcie uwagę, nawet wcale nie musi być wypowiedziane. Bo Szymon nigdzie w tym fragmencie nie powiedział Jezusowi, że Jezu, proszę Cię, pomóż nam, bo nie złowiliśmy ani jednej ryby. Nigdzie to nie powiedział. Jezus sam zauważył na początku, jaki ma Szymon problem, że wrócili z jeziora i że tych ryb nie mają. Jezus sam to zauważył i kiedy Szymon mu pomógł w głoszeniu Ewangelii, Jezus zwrócił się wtedy bezpośrednio do Szymona, bo chciał teraz zaradzić jemu problemowi, dać mu rozwiązanie, wejść w jego potrzebę i w jego pragnienie. I zwróćcie uwagę, że w tej relacji Jezus nie prosi, tylko nakazuje. Zrób to. I nie wiem, jakby zadaję sobie pytanie dlaczego, nie? Ale z drugiej strony, patrząc na reakcję, patrząc na prośbę i na reakcję Szymona, no gdzieś mi to się składa, że Jezus używa takiej formy dlatego, że prośba jest absurdalna albo jest bez sensu. Nie? On może zakładał od razu, że jeżeli poprosi, to Szymon odmówi. Bo kto normalny w południe łowi ryby na środku jeziora, gdzie każdy dobry rybak wie, że ryb w południe na środku jeziora nie ma. Bo śpią, że łowi się w nocy, wieczorem, może z samego rana, ale nie w południe i nie na środku jeziora. Nie? Więc Jezus jakby wychodząc naprzeciw temu, że prawdopodobnie będzie taka sytuacja, że Szymon powie, no, że generalnie bez sensu, nie? Że Jezu, ja jestem rybakiem, ty nie jesteś i tak trochę no, głupia ta prośba. Więc Jezus od razu przeskakuje i mówi wypłyń. Nie prosi, mówi wypłyń, nie? No i zobaczcie, że może macie takie doświadczenie w swoich modlitwach, że macie jakieś poruszenie, jakąś myśl w sercu, żeby coś zrobić, co wcale nie jest dla was logiczne, co jest może absurdalne, i może właśnie bezsensowne i może właśnie tak jak Szymon zaczynacie się z Jezusem kłócić. Że mamy w sercu, mamy jakąś myśl, że zrobię to i to i mówimy od razu ej, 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 ale to jest głupie, ja tak nie chcę, to jest w ogóle to jest trudne, to jest niekomfortowe dla mnie. Mówię, co to za w ogóle, skąd mi ta myśl przyszła do głowy, nie? Prosty przykład z mojego życia. Na przykład Prośba o to, nawet nie prośba, na przykład poczucie w sercu, myśl, że mam przebaczyć byłej żonie. I moją reakcją od razu było to, że no jak, że w ogóle, że nie, że to jest bez sensu, że ja nie chcę tak, że jak przebaczę, to będzie za tym szło to, że będę musiał się z nią kontaktować, że będę musiał budować z nią jakąś relację, ja nie chcę, jest mi z tym źle, to jest za trudne i tak dalej, i tak dalej. Dosłownie reakcja taka jak u Szymona, nie? I Jezus mówi, przebacz żonie. Nie dyskutuje, tylko mówi, co mam zrobić, bo On doskonale wie, że kiedy ja pójdę za tą prośbą, to będzie z tego ogromny owoc. I coś, co spaja, myślę, te dwa elementy dla mnie, to jest to, że niezależnie od tego, czy to jest prośba wobec działania ewangelizacyjnego, czy właśnie jakieś stwierdzenie, żebym coś zrobił, co jest dla mnie trudne i wymagające i moja pierwsza reakcja jest o nie, nie, Boże, nie chcę, nie chcę, to jedno i drugie ma w sobie to, że Jezus jest już w tych sytuacjach, zanim ja zdecyduję się za Nim pójść. Zanim ja zdecyduję się odpowiedzieć na Jego prośbę albo na to, co On mi mówi, że mam zrobić. Zobaczcie, zanim Szymon zdecydował się, że okej, odpłyniemy trochę od brzegu, Jezus już nauczał na brzegu. Nie? Jezus już był, już nauczał. Poprosił Szymona, żeby ten odpłynął, ale Jezus już nauczał. Czyli jakby mógł dalej nauczać bez pomocy Szymona, ale poprosił, żeby nauczał. I Jezus już był w tym, zanim jeszcze się Szymon zdecydował. Tak samo drugi nakaz, nie? Ta informacja, wypłyń na głębie. I zobaczcie, że żeby złowić ryby, to one już muszą tam być, nie? To nie jest tak, że oni mieli sieci i nagle w tych sieciach pojawiły się ryby. Nie? Oni musieli te sieci zanurzyć do wody, te sieci musiały opaść, oni musieli je zacząć wyciągać i te sieci dopiero musiały złapać ryby. Te ryby musiały już tam się znajdować. Czyli zanim w ogóle Szymon zdecydował, że okej, na twoje słowo popłyniemy i zarzucę sieci, to Jezus już tam działał. I myślę, że to jest taka fajna myśl wobec właśnie tych poruszeń, które mamy w sercu, żeby iść za Słowem Jezusa, który nam mówi, co mamy zrobić. Za konkretnymi zaproszeniami albo za konkretnymi słowami wobec tego, co mamy robić.
Że w tym wszystkim najfajniejsze jest to, ten obraz pokazuje, że nie ma czego się bać. Bo jeżeli Jezus cię do czegoś zaprasza, to znaczy, że On już tam jest, zanim ty się w ogóle zdecydowałeś, że On tam już działa. Jeżeli zaprosił mnie do przebaczenia mojej byłej żonie, to zanim ja w ogóle się zdecydowałem, co mi zajęło długo czasu, zanim się zdecydowałem na to, że okej, zrobię to, to On już tam był i On już tam działał. Więc myślę, że w tych dwóch też sposobach komunikacji, czy to jest zaproszenie, czy to jest jakieś przynaglenie, tego słowa mi brakowało cały czas, takie przynaglenie konkretne, mocne, też warto się podczas rozeznawania tych myśli zastanowić nad tym, czy ta moja odpowiedź nie, jeśli ona taka jest, tak jak u Szymona, próba wytłumaczenia dla Jezusa, że ten pomysł, który się pojawił w moim sercu, w mojej głowie, to on generalnie jest bez sensu, to czy to moje nie rodzi się z tego, że ja już naprawdę tak dużo robię i tak dużo posługuję, że teraz jest mój czas przerwy? Jezus też nie zawsze zostawał przy ludziach, bo czasami opuszczał te miasta, nie? Nawet mamy tam fragment, mieliśmy kilka dni temu, że Jezusa próbowali zatrzymać, ale Jezus udawał się na miejsce odludne i powiedział, że słuchajcie, jeszcze inne miasta i wsie muszą usłyszeć Ewangelię i jestem do nich też posłany przez Boga Ojca. Czyli czy ja jak mówię, że nie, że zatrzymuję te zaproszenia, że nie wchodzę w te poruszenia, w te myśli, to czy to moje nie jest wynika z tego, że teraz jest czas mój na odpoczynek, na regenerację, na miejsce, na to, żeby spędzić czas z Bogiem, żeby rozeznać Jego wolę? Czy jeżeli mówię nie, to wynika to z tego, że wiem, że to będzie dla mnie bardzo trudne, bardzo niekomfortowe, nie chcę się tego podejmować, bo teraz mi jest dobrze jak jest i nie za bardzo widzę sens podejmowania się tego. No, warto się zastanowić, bo może to jest właśnie wtedy dobre przynaglenie od Boga, który chce dać Ci dużo owoców i to w obfitości.